Hejo, hejo wszystkim, z tej strony Hackamora. Ogólnie jakoś się za bardzo nie przygotowywałam wyglądem, ponieważ zapomniałam, że miałam nagrywać i niestety wyścig zrobiłam, a witam was w nowej aktualizacji, którą już robimy. Bo mam krótki czas nagrania, bo sobie tak ustaliłam. No kurczę. Tutaj, słuchajcie, co ja mam zrobić? Dobra, jedziemy do miasteczka Srebrnej Polany, czyli po prostu możemy się stepnąć pod wózeczką. Ogólnie zapomniałam naprawdę, że miałam w ogóle nagrywać dopiero ten. Pod prysznicem mi się przypomniało, kurczę, a czy ja nie miałam w ogóle po prostu nagrywać? Bym, słuchajcie, po prostu zmieniła konia i ten strój, no ale jedynie co mogę teraz w tej chwili zmienić, to tylko bluzkę. No i siodło mogę, tak? Troszkę zwolnić sobie. Tydzień jeździłam na fiordzie, tydzień temu. Dobra, już jest gites. Może nie jest idealnie pięknie, ale... Dobra, także robimy zadanka. Bo ogólnie teraz zapraszam was na Instagrama, którego mam, czyli ashi kropka, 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 czy nisza kropka, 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 ashi. Jeśli chcecie moją całą nazwę, kurczę, no, całą nazwę tego, raczej na razie nie będę podawać mojej nazwy w SSU-wie. A może później trochę, jak już będę bardziej nagrywać, to może wtedy. I zastanawiam się, co to jest, bo nie mogę tego zebrać. O, dobra. <laughs> Także może podam swoją nazwę w SSU-wie tak dokładniej. <laughs> Ale to jeszcze nie teraz, że po prostu nie, mam zamiar zrobić TikToka, w którym będę robić różne teorie, aktualizacje, jakby z tego konta, okej? Różne rzeczy, no i to... Czekajcie, mokre mydło. Aha, dobra, do Jadłowego Gaju też trzeba jechać? Dobra, no to ja się tam tepam i zaraz się widzimy. Chciałam was również poinformować, że tych robienie zadań może potrwać 2 odcinki, chociaż nie wiem, ile tych dokładnie zadań będzie. Ale chyba jesteście chyba w temacie, jeśli chodzi o te zadania, dlatego nie będę na razie nic tłumaczyć. Ogólnie musimy iść za pewnym mydłem, który nas gdzieś zaprowadzi. O, słuchajcie, tam jest ten doktorek. Tutaj było go widać. No to jest... Nie, to nie on.
Ja dostałam laga. Sorry, że mam taki głos, no ale po prostu zaczynam chyba być przeziębiona. Czy... Tak, słuchajcie, a nie? Nie? Chyba nie będziemy. Dobrze, Boże, jakie tu zakrętasy są. Dobra, ja tutaj, słuchajcie, to zadanie zrobię. Tylko chcę was poinformować, że jest takie zadanie. Kotek! Dobra, czyli wracamy, a ja się widzę was z kolejnym zadaniem. Ogólnie też chciałam powiedzieć, że zauważyłam, że w zadaniach, tak jak właśnie gdzie się jeździ do różnych miasteczek, jak się po prostu nie chce jeździć na kopyta, to po prostu <laughs> jakby dostajemy hajs, taki dość malutki, te nagrody malutkie, takie, nie wiem, słuchajcie, na przykład tutaj 5 szylingów, to po prostu jak się tepamy, no a to wiadomo, że się tepamy, nie znam takiej osoby, która by się nie tepała, no to właśnie marnujemy ten hajs, nie? Więc jakby go nie zdobywamy i robimy go tylko na zadania. Teraz słuchajcie, nie pamiętam, co musimy zbierać, bo ja oczywiście... A, dobra, robaczki. Bo ja oczywiście tego nie zaglądam w ten, więc tu będą długie animacje, więc nie będę za bardzo ten wam pokazywać. Ale ogólnie też chciałam powiedzieć, że Sso też dodało, że możemy ustawiać sobie o każdej porze dzień i noc, a jeśli chodzi o programy o zdjęciach, jeszcze nie wiadomo, co będzie, bo Sso, znaczy wiadomo, co będzie, tylko Sso jeszcze nad tym pracuje. A ja teraz wam przedstawię tą aktualizację i jeszcze chciałam poinformować was, że już nie ma podwójnych starcoinsów, ponieważ były do kiedy były? Nie pamiętam, <laughs> okej? A więc tak, po prostu wystarczy, że wejdziecie w ustawienia, grafik, kreatywne, no i po prostu możecie sobie zmienić, czy chcecie grać w dzień, czy... Oczywiście, jak zwykle, zawsze w zadankach trzeba było jechać tam, gdzie miejsce, odkąd zaczęliśmy te zadanka i sorry za powiadomienie z Facebooka. Oh my god! No, okej, ale Boże, ile tych zadań jest, ale no dobra. Na pewno, słuchajcie, będzie z tego druga część, bo jest tego masakrycznie dużo. Niestety. A ja ogólnie powiedzcie mi, czy przenieść tutaj stajnię. Bo jakby mam bardzo dużą ochotę, ale jakby farma Steve'a, bardzo fajne miejsce. Tylko tutaj bym mogła, no w sumie, nie wiem, po prostu mi napiszcie, czy polecacie tą stajnię. Moja siostra ma tu stajnię. Oczywiście nie wpadam zazwyczaj na sister. Ona czasami tam ze mną pogra, ale bo święta, ale raz też właśnie dostała 10 tysięcy i wszystko wydała. Essa. Jezu, ja mam nadzieję, że tu nie trzeba kupować konia. Nie no dobra.
Okej. Dobra. Mam tego Fiorda i tego Apollosa, nie mam nic innego. Dobra, ja robię zdjęcia, nie będę marnować czasu. Ogólnie teraz, słuchajcie, trzeba jakieś, nie wiem, jakieś wstępy, kusy robić normalnie zdjęcia. Boże, cwał, no dobra. Im się ogólnie, bo jakby po angielsku cwał to znaczy galop i oni ten cwał dają, wiecie, no i to nazywają właśnie szybki galop, dlatego nie zwracajcie na to uwagi, bo po prostu wiecie, SSO jest z tego. Szybki galop to jest dla nich po prostu cwał po polsku, nie? Ej, no nie zaliczyło mi tego. Nie rozumiem tego kompletnie. Dobra, jest gites, nagrany galop. <sighs> Tak, niestety to się nazywa galop. Dobra, co jeszcze? Dobra, nie wiem, co tu jeszcze mam wziąć, ale musimy odebrać to zadanie. Dobra, ja najpierw chyba jadę na Rancho Starshine. A, do Moorland mam jechać. Dobra, zaraz tam pojadę. A ogólnie w tych dwóch zadaniach, co trzeba było robić, sorry, że pominęłam, po prostu trzeba było zebrać 3 podpisy z Rancho Starshine, no i z Moorland. Dobra, lecimy dalej. No bo wiecie, próbuję się zmieścić w jednym filmiku i ktoś znów normalnie na Facebooku, Boże. Ogólnie zadanie na kurteczkę, więc to spróbuję nagrać, nie? Dobra, chyba minął jeden dzień, tak, bo on wtedy szedł, pojawiło się niebo. Dobra, gadajcie, gadajcie, bo ja mam ogólnie specjalny przycisk do pomijania, więc ja mam zarąbiście. OMG, dostajemy kurteczkę, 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 kurtałkę. O, ale ładna, podoba mi się, szczerze? Śliczna jest. No i to wszystko. I dziękuję wam za... O, ona jest piękna. I ogólnie dziękuję wam za tą aktualizację i jeszcze raz pokazuję ustawienia kreatywne. Wybierzcie sobie pory dnia, gdzie chcecie robić zadanka. Ja wolę mieć zawsze ranek. <laughs> Nie wiem czemu, ale po prostu lubię robić zadania rano. Lubię co prawda wieczór, ale wolę, jeśli chodzi... Znaczy jakby ogólnie w SSO wieczór jest dla mnie taki... Oj, <laughs> fajny. Dobra. No a jeśli chodzi właśnie o taką zmianę, no to wolę rano. O tak to powiem. Ogólnie też chciałam wam powiedzieć, że SSO jeszcze pracuje, jeszcze jest dużo, dość nawet można powiedzieć pracy przed nimi, jeśli chodzi o nowe postacie, postaciejki nasze. Nie wiem, co jeszcze naprawdę dodać.
Jakby bardzo dużo jeszcze przed nich pracy, ponieważ wiecie, no animacje mają ogarnięte mniej więcej, no ale trzeba jeszcze przecież wpasować te wszystkie stare ciuchy na nowe figury. A ja bym was prosiła bardzo o danie subskrypcji i lajka, bo będzie mi wtedy bardzo miło, bo ja się dla was staram, więc fajnie by było, jakbyście też się dla mnie postarali. Także no, ja się z wami ogólnie żegnam i będę chciała z wami prowadzić grupkę na Discordzie, więc będziecie mogli dołączać. Oraz będę mogła robić z wami różne granko, pogoduchy i tak dalej. I nawet mam w planach, a więc na 1000 subskrypcji zrobić własny film. No ale wiecie, jak to <laughs> z tymi filmami. Oczywiście serwer Honey Valley. A jakby ktoś się pytał. A ja się z wami żegnam. Proszę o subskrypcję i lajka. Także no. Pa, pa!